Witajcie widzowie na kanale Elo Mordeczki. Ja jestem Zielonuś Zielonuś, jak to na mnie ja sam mówię. Dzisiaj gramy w Pet Simulator X. No zobaczymy widzowie, jak nam tu pójdzie. Okej widzowie. Widzowie, mam na razie takie zwierzaczki. I idziemy. Oczywiście ja mam lepsze tu krainy, oczywiście widzowie. Jakby inaczej. Lecimy do mojej ulubionej chyba. Czyli do krainy innych. Ja tam mam do kupienia sobie parę. Dzisiaj otworzymy skrzyneczek dla was widzowie. Dla wuściań. Dla was widzowie otworzymy parę tych skrzyneczek. Otworzymy dzisiaj tak z 100 spróbujemy. Okej, 100. Nie. Tak z 30, z 20. Okej, widzowie. Jeszcze, widzowie. Lecimy. Znów złoty. Opa, widzowie, opunia. Lecimy. Wiem, że dawno nie było filmików na tym kanale, bo po prostu nie miałem czasu, żeby nagrywać, ale teraz chyba będą się pojawiać codziennie, zobaczymy. Otwórzmy jeszcze tak z 4, otwórzmy. Po tej 4 jeszcze. Okej. Ostatnia trójka naszych skrzyneczek. Może teraz coś się wytrapi. Ja mam pojtenkę, widzę. Czy ja mam pojtenkę? Nie mam dla szczęścia pojtonki. O kurczę, widzowie. To poczekajcie, widzowie. To zaraz otworzymy znów te trzy. Okej. To ta pierwsza trójka. Raz. Dwa. Dwa, widzowie. I oczywiście nieszczęśliwa trójka. No nieszczęśliwa. Jakbyście chcieli, to wbijajcie tutaj jutro. Nie wiem, który, ale wbijajcie, to wtedy będę z wami się tradował. Jak widzicie, mam trochę petów. Mam klejnoty. I fajnie. A to trochę nazbieram. To tam widzowie trochę nazbieramy. Opa. S. Mam 2 biliony tych widzowie. To może teraz polecimy sobie.
Robię na najrzadszą skrzynkę 3 razy na spawnie, widzowie. Najrzadszą skrzynkę 3 razy na spawnie, widzowie, dawajcie. Opunia, lecimy najrzadszą według mnie. Ja to parę razy próbowałem. Według mnie ta jest najrzadsza. O, tu. Tu otwórzmy 3 razy, może nam coś, widzowie, się wreszcie pofarci na tym filmiku i będzie jakiś fajny... O, nie toperzyk. Fajnie. Okej. Krówka. Druga w mojej kolekcji. I ostatnie jajko, co będzie? Nie toperzyk. Pozwólmy sobie jeszcze 3. 3, 6. Raz. Dwa. I ostatnia trójeczka. Błagam, żeby coś było fajnego. Patrz. Krówka niepotrzebna nam, widzowie. Co tu? O, jeszcze tu mam fajne pety. Tu kupimy jeszcze 10. Okej, 10. 9 teraz. 8 nam zostało do kupienia. Okej, widzowie. Oczywiście poza odcinkami tu gram. 8, 7. Tu by teraz szóstka będzie. Szóstka. Szóstka. Piątka teraz. Piąteczka nasza, też ten. Piąteczka. Czwóreczka. I ostatnia trójka nasza, widzowie. 3. 3. 2. 2. 1. Widzowie. Przykro mi, widzowie. Okej, widzowie. Teraz może otworzymy sobie, co nas to interesuje, widzowie. Tu nie ma fajnych. To nie. Co to jest? Co tu ma być? U, tu są fajne. Ja tu. Okej, tu ostatnia dziesiątka będzie wydana. Nie, widzowie, próbujemy aż do skutku w tym filmie kupić tego najrzadszego peta w tym jajku. Nigdy mi się nie szczęście. Może teraz mi się poszczęści na odcinku. Jak się poszczęści, widzowie, to dawajcie lajka, łapkę w górę, błagam. I subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. Błagam. Błagusiem ja, Zielony Król. Nie Zielony Król, co ja mówię. A bo to mój stary kanał. Kiedyś ja byłem Zielony Król. A teraz jestem Zielony Zielonka. O Boże.
Jeszcze otwórzmy. Dużo otwórzmy, widzowie. A potem się tepniemy na piaskową planetę. Nie na planetę, tylko do tej krainy. O, rybka! Fajnie! Bobek nam się trafił. Fajnie, widzowie. Ja czekam na tego trzygłowego psa. Bo mamy te dwa świecące oczywiście. To moje dwa najsilniejsze. Przedtem miałem inne. Oczywiście. Ile mam jeszcze? O, 11 bilionów, widzowie. To kupimy na luzie. Jak coś, to będziemy tam zbierać. Rybka kolejna. Niepotrzebna nam rybka, widzowie. O, kolejna rybka! Widzowie! To fajnie, że mamy taki farcik. No, kolejna rybka. Ale jak ten pies nam się trafi. A czyli ja nie mam miejsca w ekwipunku. Na dzisiejszym odcinku, widzowie, chyba tego nie wydropimy. Zobaczcie, ile ja mam tych złotych, widzowie. Okej, widzowie, co się dzisiaj porobimy na odcineczku? Złotych nie wydropimy, bo nie ma miejsca. Ale może posprzedajemy. Ten, komu się poszczęści, ten dostanie bardzo dużo petów. Kto będzie pierwszy? Okej, ten. Dużo dostaniesz, typie. No to za typ! Nawet nie dał nam sprzedać jemu. Kurde, widzowie. Może ten da sobie. I ten? Okej. Okej, widzowie. No co? Mogłem już wysyłać jemu, widzowie. Mogłem wysyłać. Wysyłać mogłem. Czemu tam? Kurde, co za typek. No to weź, widzowie. No co za widzowie, nie chcą moich petów? Nie, no widzowie. Jak możecie tacy być? Nie chcecie petów ode mnie. Od Zielonego Króla. Dam mu za darmo 3 pety. 3. No okej, niech dostanie. W prezencie. Okej, ciech, ciech, ciech. Ciech, ciech, ciech. Ciech. Okej, widzowie. Dostaniemy dwugwiazdkowego. No co za typ? Ja mu dam może wszystkie moje złote, to wtedy zrozumie, że to warto.
Nie dam ci free. Ja wszystko ci mogę dać, oprócz tamtych typku. Wszystko. Wszystko mogę dać. Mam dużo tych złotych, powiem szczerze. Okej, to trochę oczyszczę chociaż ekwipunek sobie. Teraz. Błagam. Typy, nie odmów. Jest! Widzowie. Dostajemy jego. Dostajemy. Jest, widzowie! Mamy trzy nasze. Jak on? Okej, tego typka poszukamy. Okej, widzowie. To trzech. Niech się zgodzi typ. Bo ja mam dla jego długą. O, ten typ od razu do konkretów przechodzi. Nie no, to za typ mi nie odmówił. Kurde, jeszcze jedno. Mamy trzy takie pety, widzowie. Teraz otwieramy znów nasze trzy szczęśliwe skrzyneczki, widzowie. Nie trzy, ale dużo kupimy. Widzowie, dawajcie ciach. Musimy kiedyś to wytropić, widzowie. Jak nie wydropimy, to jutro chyba będzie kolejny, widzowie, odcinek z tropienia. Jak dzisiaj nie wydropimy. Kurde, widzowie. Jak dzisiaj nie wydropimy, to będzie smutość. Okej, widzowie. To dzisiaj kończymy, bo dzisiaj nie miałem widać farca do otwierania tych skrzynek, aż mi słowa się mylą. A to później będzie fart, to wtedy widzę. Do następnego odcinka. Łapki w górę, subskrypcje z dzwoneczkiem. To elo mordy.